Cztery. Auto z dwa tysiące trzynastego roku z silnikiem dwulitrowym, benzynowym, sto pięćdziesiąt dwa konie mechaniczne, napęd na cztery koła, a koła na felgach aluminiowych, siedemnastocalowych. Kierunkowskazy mamy w lusterkach. Z przodu światła halogenowe, przeciwmgielne, a także światła L E D do jazdy dziennej. Fotel możemy sobie oczywiście wyregulować. Wyregulować możemy też kierownicę. Mamy elektrycznie sterowane szyby z przodu, z tyłu, elektrycznie sterowane lusterka. Kierownicę mamy skórzaną, wielofunkcyjną. Tu mamy sterowanie radiem, tutaj sterowanie zestawem głośno mówiącym, tu sterowanie tempomatem, mamy też automatyczne światła oraz automatyczne wycieraczki oraz łopatki do zmiany biegów, ponieważ skrzynię mamy tutaj automatyczną. Pokażę Wam teraz zegary. Przebieg to niecałe sto dwadzieścia tysięcy kilometrów. Konsola centralna. Możemy sobie wybrać tryby jazdy, Eco, Sport. Możemy włączyć podgrzewanie przednich foteli. Klimatyzację mamy automatyczną, dwustrefową. Mamy także wyświetlacz, na którym będzie nam się pokazywała kamera cofania, w którą też jest wyposażone nasze auto. Tak wygląda tył. Mamy tu też fotochromatyczne lusterko. Tylna kanapa. Na środku podłokietnik z miejscem na dwa napoje. Oparcie tej kanapy możemy w bardzo wygodny sposób złożyć i uzyskujemy płaską podłogę. No i jeszcze bagażnik.
Pod podłogą mamy koło dojazdowe. Zainteresowany zachęcam do kontaktu telefonicznego lub odwiedzania naszego stron, naszego salonu Honda Plaza na ulicy Malowniczej dwadzieścia dziewięć A w Warszawie.